All heads are bowed in silence to remember her last sentence. She answered him, knowing what would happen. Her last words still hanging in the air.
Jego. No se nic nie robi, idzie sobie. Ale dostał. Uch.
O, idzie coś przez chaszcze, bo słyszałem.
Mhm.
Kurwa, ile tych zombie zaś tu przy tym posterunku. Wcześniej ich nie było, a teraz nagle 1 500 000.
Są takie padalce. To był.
Dawaj, boks. Broń. Chyba muszę okno wybić, inaczej nie wejdę.
To bij, wal w szybę. Kuźwa, ale mi tam ikonek wyskoczyło. Tu jakiś przerażony, tu jakiś kuźwa to gorąco, tu gdzieś no, głodny.
No to jak ci gorąco, to zdejmij ten
Daj mi skórę.
sweter.
Zaraz, zaraz, no teraz w biegu nie będę ściągał.
No, bo ty masz sweter na sobie. Wiesz co, ja tak zatrzymuję się co chwilę, nie?
<laughs>
I zerkam na tą mapę.
Mhm.
I już wiem, że źle biegniemy.
A.
Musimy zawrócić.
Krocze se muszę zabandażować, <laughs> kurwa.
<coughs> Co ci się stało?
No nie wiem, pisało mi, że mam se krocze zabandażować.
Pewnie, że jak żeś przez to okno wychodził, to żeś zaczepił o coś.
Nie no, to z tym. Tej naboje 9 mm. Wziąłem wszystkie.
Tam widzisz mnie jeszcze? <laughs> Nigdzie ci tam nie uciekam za daleko.
Ja jeszcze cię jakoś widzę. No i co? A jak się przeskakuje?
E przytrzymaj. Bo wtedy wykonujesz akcję.
Wow. Okej, okej. Dziura w płocie.
Tak samo jak chcesz okno otworzyć.
Mhm.
To za posterunek, to nie ma na nim. Ani broni, ani nic tu nie było. To za... Ani samochodów nie ma.
Są w tej grze pojazdy w ogóle?
Nie, dopiero mają być.
Aha.
Czekaj, bo znowu, znowu źle biegniemy.
A gdzie biegniecie?
No do tego domku.
Dobiegnę główną ulicą. Jak nie zdechnę, to...
Dotarliście do tego domku?
Nie, nie, nie. Jesteśmy w trasie. Tomek mi znikłeś z tego. Poczekaj chwilkę. Dobra.
Ale coś na razie nie krzyczy, że ci się mapa skończyła.
<laughs>
O, tu jest torba turystyczna, to ja bym ją zabrał.
To wiesz.
Komuś się ją podaruje. O, to chyba tutaj już.
No, no.
No, nawet pusto w miarę.
Kurde, jak się shotguna znajdzie, to będzie piękne.
To w tej małej klitce chcesz się schować? <laughs>
Nie, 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 chciałem przeszukać ją.
Mhm.
O, jest taśma, gwoździe, druty.
Młotek.
Jeżeli chcesz przejść, to musisz przytrzymać.
Zamkłeś okno.
Tak, zamknąłem.
Dobra. Dobra.
Lol, lol.
Nie obrazicie się, jak wam przytargam tam ze 400.
<laughs>
Gdzie tam? Przynajmniej śmiesznie będzie.
Sympatycznie. Tak jest. Murzyn pierwszy. <laughs> Patrz, jest jeszcze zamknął przede mną kuźwa okno.
Jestem
Ale to ty zamknąłeś.
Aha.
koło jakiejś pizzerii już jestem.
Tak.
<coughs>
To czekaj, no idziemy na górę prześcieradła znaleźć.
Tak, a tu są schody jeszcze.
No. Barykadujcie, barykadujcie.
<laughs>
No tej Wawinio wparuje, okna wam porozbija i ucieknie.
Są zombiaki na górze.
Taki smyk. Co ty gadasz? To ja się idę pod łóżko się schować.
Wybiłem szybę.
Pasek. Wezmę pasek.
Na szczęście wybiłem szybę na piętrze.
Dobrze.
Lol. Dobra, kuźwa, ja mam jakieś przerażenie mi tu podskakuje.
Dobra, mam tak. Tak blisko mam, a jednak tak daleko.
Podkoszulek. Odzież. A, <clears throat> mówi, żeby sweter ściągnąć, tak?
Tak.
Przestań używać.
Bo się zagrzejesz. Tak, przestań używać.
Przestaję używać. Założę sobie podkoszulek, żeby nie zmarznąć.
Kuźwa, ale tutaj naprawdę jest tak pusto i nic nie ma?
<coughs>
Daleko to jest od szkoły?
Od szkoły, no trochę.
Chyba teraz mijam te centrum szkolenia dla dorosłych, czy coś tam było, nie?
Będę lodówy teraz.
Nie poddaję się, mijam.
Kuźwa, żadnych prześcieradeł, tutaj nic nie ma.
To żeś wybrał
Ale co ja miałem wybrać? My potrzebujemy budynku, a nie ten... Aha, mamy zombiaka za oknem. Puka nam w szybę.
Dobrze najedzony jestem, ale jestem lekko spragniony.
No chyba teraz biegnę do tego hotelu.
<coughs> Popcorn błyskawiczny wezmę sobie.
Chciał gdzieś wpaść się wody z kibla napić.
A, tu jest, tu mogę się napić właśnie. Pij. Patrz, jeszcze jestem przegrzany, kuźwa. A, desperacko potrzebuję płynów. No dobra, pijemy. Tomek, co chcesz? Jakieś prześcieradła, żeby tu robić coś?
Orlen mijam.
Tak, bo musimy zasłonić okna.
Poczekaj, ja już patrzę, co ja tu mam. Mam dwa prześcieradła, gdzie to wyrzucić? Czy to mogę jakoś ci przekazać?
Masz... Nie, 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 wiesz co, sam się naucz zakładać. No.
Dobra, dobra, dobra.
Weź sobie drugim na okno.
Na okno, tak?
Tak, i tam jest załóż prześcieradło.
Okej, okej. No jasne, już popatrz, już moment zamontowałem.
O, widzę czachę. Jak biega.
Jestem, tylko mnie gonią.
Minąłem Orlen. Teraz chyba jakiś bank mijam czy coś.
O kurwa.
<coughs> Czacha z rodziną przyszedł.
Dobra,
Poczekajcie aż jak ja przybiegnę.
<laughs> To ja idę zasłonić to drugie okno.
To ci nie pomoże.
<laughs>
To muszę zobaczyć, gdzie ja już jestem, kurde. Żebym tej uliczki nie przegapił.
Tomek, nie strasz.
Kto mi tu zaśmiecił na podwórku, kuźwa, jakimiś dziadami?
Mogę wejść i się napić do środka.
Halo?
Którędy wchodzicie?
Kolego? Prywatny teren. Tutaj masz otwarte drzwi. Tomek się tam wyżywa. Kuźwa, dobijaj. Tu jeszcze jakiś żółty, kuźwa.
To mój klon.
<laughs> Taki staruszek podstarzały. Też jesteś siwy. <laughs>
Ale zobacz, zobacz za to, jak macha tym kijem. Kuźwa.
No.
Wywija.
To stary, stary jakiś, kuźwa, wiesz.
Równo. Idziesz ze mną do budynku dalej?
Jasne.
Poszperać?
To mam pozasłaniać.
Lubię szperać. Idziemy.
Zasłony pozasłaniam.
O, ktoś tutaj... O Boże, aha, tam jest zombiak.
Patrzy się w dół, kuźwa. Trawa, ogląda, jak trawa rośnie. U.
Pozasłaniać te zasłony, czy nie?
Jakby jak masz jeszcze prześcieradło, to... Aha, bo...
Tak, tak.
<coughs>
Nie mam.
Kurde, to jeszcze muszę 2 kilometry biec tam. Sorry działka, ale muszę was tu zostawić.
Lodówka brokuł.
Ja pierdolę, ile ich tu przyszło.
Szafka.
Pierdalaj stąd.
Widelec ścierka.
Wszystko zbieraj.
Zbierajcie te prześcieradła, te zbierajcie.
I najlepiej jak będziesz zbierał sobie ten, do tego.
Do torby.
Do torby, no, bo wtedy masz mniejsze obciążenie.
<coughs> Ha, bo to jest ten kartonik i do torby mogę wybrać. Dobra.
Tak.
Okej, okej.
Ale żeście wybrali miejsce spotkania.
Czemu?
No przecież mówiłem, że...
Dobra no. Myślałem, że już jestem blisko, a to za połowie drogi.
O, prześcieradło.
Podkoszulek.
Zawinąłem.
Ładny podkoszulek, taki zielony. Ja mam taki kuźwa pedalski. Może zamienię. Ubierz.
Ja dziwka nie daje rady.
Byliście w tej szopce małej koło tego?
Tak.
Tak, tak.
Burgery same. O, tu ich jest 30. Chodźcie, chodźcie. Tam gdzie jedziemy, przyjmą was wszystkich.
No chyba ty.
Uuu.
Też ciebie goni. Możesz go powalić.
Jak? Czym? Jak się bije? Ło.
O, rany. Rany, jak to tam jest? Znaczy ja używam kontrola, tak? Ja nie trzymam drugiego myszy, tylko kontrol używam, nie?
A, patrz, rzeczywiście jest taki mega trik. Ho, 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 ho.
No i kiedy właśnie ten zombiak leży na ziemi, to możesz go obcasami po głowie pomiotać.
No. Ho. No jak? Przecież jestem facetem, co ty jak obcasami? <laughs>
Ale przecież wszystkie buty mają obcasy.
No dobra, podeszło, może poczekaj. Fu! A? Chyba nie. O, szacha, fu!
Hello.
<laughs>
Lol, przestraszyłem się już.
Czemu macie kije wszyscy?
Znowu mam udar słoneczny.
O masz. To się rozbierz. Tomek mi się kazał rozbierać.
W garażu.
Jak się rozebrać? Gdzie tu są moje te?
Ściągnij koszulkę.
A właśnie nie mam tej koszulki. Nie jest.
Ja ci mogę, ja mam różową.
Sweter mam.
To ściągnij sweter.
Klata.
Lata jak mało lata.
Kuźwa, wyglądasz jak taki... No nie wiem, jak to nazwać.
Zapraszam. No dobra, drzwi wam otworzę, bo...
Legia, kurwa.
Ja już się nauczyłem przez okno wskakiwać.
<laughs>
Legia, kurwa.
A nie przeskoczy przez płot.
No to ty sobie poszperajcie sobie na dole, ja idę na górę.
Ja idę do nas.
Ja pierdolę, ile ich tutaj jest.
Jest działka.
No tak, ja idę na górę, a na górze siedzi.
Wawinio.
Tutaj są dwa zombiaki.
Ojej, ojej, ojej. Trz.
Wyście biegli cały czas tą główną drogą, nie?
Nie, wiesz co, my w ogóle jakimiś przecznicami przechodziliśmy.
A.
O, coś mnie ugryzło.
No, na pewno nie ja.
Komar.
<coughs> Wiesz, próbuję ci tam pomagać, to się. <laughs> Dobra. Tutaj w tym chaosie mało co jest.
O, dziwko z łopaty dostanie.
O może w lodówce poszperamy? O, ser, rzodkiewka, weź. Weź. Takie rzeczy jak miska, widelec też muszę brać?
Wiesz co, możesz wziąć miskę, bo...
Okej.
O rany, zombiak mi na plecy wskoczył.
Jesteś na górze? Nie.
Nie, drzwi zamknięte tu są.
Tomek, gdzie jesteś?
Na górze.
No.
Bateria, przyda się bateria? Przyda się.
Kartka papieru, kuźwa, no teraz to się czuję jak w domu.
Ta, do czegoś się przyda.
Długopisem mi brakuje. Plecak. Plecak, karton, bloku, jedzenie. Co je, jeszcze mi jest gorąco, kuźwa, w majtkach się da chodzić? Inventory? Poczekaj, nie, to się nie bierze inventory wtedy chyba. Nie, tak, tutaj inventory, sweter.
Panowie, jak wam idzie szperanie?
Biegam po jakimś magazynie, ale gówno. Biegam stąd.
O, i właśnie te garnki, kuźwa, te, jak to się tam nazywa?
Patelnie, miski.
Kubki, miski, to wszystko możecie brać, bo do tego można wodę nalać. I wiecie, jak się skończy, to...
Aha. Dobra, Tomku, gdzie uciekłeś?
A ja jestem
Deszczówkę trzeba łapać.
Jesteś cały czas? Aha, dobra, dobra.
tutaj przed wejściem. A gdzie jest czacha?
Jestem domek niżej.
Aha. No, ja jeszcze coś mogę ponosić, więc... No i zwłoki sprawdzajcie po tych zombiakach, bo z tego co widzę, o, ten ma na przykład nóż do masła.
Spoko, spoko.
No to jest akurat nieprzydatne, ten ma grzebień.
Mhm. <laughs> Musiał dbać o siebie.
A sprawdziłeś już ten budynek?
Mhm.
Powiedzieć wam najlepsze, przebiegłem waszą wiochę już.
Bluzę ma ładną. Spódnicę.
Bierz spódnicę.
Wezmę. Będę murzynem w spódnicy. I ma pióro, a ja poprzednio znalazłem kartkę.
Ja mam notes pusty.
I on ma buty. Teraz to ja będę gość.
Dobra, no to co? No wracamy, bo zaraz przyjdzie Wawinio i można pójść na ten duży magazyn.
Ale noc się robi to.
No i co z tego?
To w nocy też chodzimy?
No nie można spać.
<laughs>
Znaczy powiem ci, w tej wersji co wcześniej miałem, tam się kładłem spać.
Tak, ale nie, to nie działa na multi, wiesz?
Aha.
Ej, jestem oburzony.
Boże, nikt jeszcze drzwi nie otworzył od tego domu.
O, czacha tam biega. Tak? To czacha?
Gdzie wróciliście do domu?
Jest tam.
Tak.
Mhm. Tak.
Ale tutaj mordownia.
Dobra, jak używać prześcieradeł?
W środku musisz na okno.
No wiem, mam tylko otwórz okno. Ej, zombiaki idą tutaj.
Idą, biegną.
Tak. Wyposaż.
Uwaga, wchodzę.
Jest okno wywalone u góry.
Jak to
Tak, ja wywaliłem.
No tak.
Przez przypadek.
Zombiaki tu idą.
No to na co czekacie? Obijajcie je.
Bijemy.
To jest kurwa. Nie otwiera, zamyka. Tutaj pan kurwa lata. Chodź tu. Macie coś żreć? Pusta lodówka.
No właśnie nie wiem.
Ja ci zaraz coś dam.
No. Kuźwa, ja mam makaron błyskawiczny. A może ja zrobię coś?
Gotowałbyś w końcu. Zjeść jakąś cytrynę.
Kuźwa, jakiś makaron może bym zjadł.
O fuck.
Ej, o kurwa mać.
No. To ktoś narobił.
Moje gratulacje.
To wypierdalaj po gwoździe i deski.
No nie wiem. Superancko.
<laughs> O Boże.
Czasopismo. Weź.
O, już robię zupkę z makaronem.
W jaskini mieszkasz?
To poczekajcie z obiadem na mnie, zaraz laleczka wezmę.
Trzymaj. Ja wam wyrzucę te prześcieradło, bo ja nie umiem tego robić.
<laughs> A to ty chciałeś założyć prześcieradło?
Nie, ja zombiaka biłem.
Aha.
I on mi się przysunął i...
Panowie, bo ja tutaj zostawiam ten... A kto zwinął prześcieradła?
Nie wiem. <coughs> Jest już obiad?
Ja mam prześcieradło.
O.
Dwie są niezałożone tu.
Okej. Pilnujcie ten, żeby się nie spaliło.
Kazu? A ile to musi gotować? Bo ja się nie znam na gotowaniu.
Masz tam obok, jak masz ten typ, nie? Tam typ, kategoria.
Makaron jedzenie. Czerwone jest teraz. Gotuje się.
Tak, ale i po lewej stronie, no właśnie, jest kreseczka.
Gotowanie. Jest kreseczka na dole. Dobra, ja pilnuję kuchni. <coughs> A możemy się tym podzielić? Czy to jest jedna porcja?
Znaczy, to można tam dzielić na ćwierć, więc idealnie dla każdego.
Okej, okej. Po kawałku. A mi się chce, co mi się chce? Szklankę wody. Idę sobie zmoczyć usta. Gdzie tu jest kran? Kuźwa a jest lew.
Co tu coś czyta? Co tu jest do czytania?
Ja mam czasopismo.
A ja tutaj wrzucam rzeczy, a właśnie jak tutaj będziemy, gdzie wrzucamy poszczególne rzeczy?
Tutaj jest...
Żarcie do kuchni.
O, tutaj znalazłem ten... Tutaj jest ten schowek, to ja tutaj wrzucam jakieś kuźwa torby, wybielacze.
Wyłącz. Aha, to tu jest wyłącz na kuchence, tak? Takie widzę, wyłącz.
Tak.
Dobra. No.
O, mam drut jakiś.
Połowa żarcia się ugotowała.
Gwoździe.
A ja tu mogę.
Naboje tutaj wrzucę. Nie, dobra, może naboi tutaj nie będę wrzucał.
Ja też mam. Latarkę mogę tu.
Pilnuj zupy.
Pilnuję, pilnuję. <laughs> Waga 4,0. 4 kilo. O kuźwa mać.
O, już.
O, kto mnie posunął? Kurczę, Tomek, posunąłeś mnie od kuchni i prawa. Nie posuwaj mnie, Wawinio, ty mnie kuźwa.
Nie, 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 nie.
To jak? Ty jesteś Wawinio, kurwa.
<laughs>
O matko.
Bo spalę wam obiad i co?
O, fuck.
Kolację. <coughs>
Dopilnuj, bo o, już się pali, ej, ej, już jest ten, palenie.
Co? Jak gotowanie jeszcze nie doszło.
Zobacz, że się zmienił wskaźnik. Zmienił się wskaźnik. Jest teraz palenie.
Ty, nie widzę. To teraz dopiero, no, wyłącz. Wyłączyłem. I
O, no i teraz weź sobie tam pij 1/4.
chlapłem sobie. Dziękuję. Gdzie reszta jest? Ty?
Co jest?
Gdzie jest reszta, jak chlapłem sobie 1/4?
No jest u ciebie. W ekwipunku.
Aha, to muszę się z wami podzielić. Chodźcie do stołu, usiądziemy. Nie da się siadać, kuźwa, ale kalika. Musi się dać siadać. No co to za krzesła? Jakie? Ej, koledzy, zapraszam na obiad, kuźwa mać. Bo jak nie, to zjem sam. Czacha sobie tu spaceruje, nie jest głodny. Zdecydowanie.
Jak ktoś nie ma torby, to tam jest torba w tym składziku.
Ja zasłony.
Przypuszczam, że każdy ma torbę.
Zasłony kradnę.
O, lalkę. Ja chcę lalkę tam.
Ja też mam lalkę. Nie wiem, do jakich celach mogę ją użyć.
Tutaj można... Nie, to się dobra.
Czasopismo. Wyposaż jako główny. Przeczytaj. A to ja sobie tak czytam, ale nie widzę.
Wiecie o tym, że można zwłoki przenosić?
Tak. Kradzione wokół.
Przeczytałem czasopismo.
Wyniosłem jakieś zwłoki spięte na dół.
Mam dwie zasłony, to...
To mnie tu tak rusza.
Tabletki nasenne.
<coughs> Czachach chce się uśmiercić chyba. Kuźwa, nie przedawkuj.
Czemu? Nie, tylko odkładam. Mam kawę.
Wybielacz.
Kto chce karmę dla psów?
No jeszcze nie ma.
Te okno trzeba zabić, bo nam tu
Ta, no trzeba znaleźć ten...
deski.
Ma ktoś z was młotek?
Patrzę, co ja tu mam. Ale nie, mam pióro i mam kartkę. Mam lalkę. Mam rzodkiewkę, mam miskę, mam kartkę papieru.
O.
Tak, ser. Popcorn błyskawiczny, podkoszulek dwa razy mogę wyrzucić.
Do lodówki całe żarcie dajemy, tak?
Ja biorę ze sobą ten... Będę nosił ze sobą te tabletki przeciwbólowe. W razie gdyby ktoś sobie krzywdę zrobił.
<coughs> Co mi się z moim mózgiem dzieje? Aha, kuźwa, to nie mózg, to duże obciążenie, muszę coś wyrzucić.
Znaczne obciążenie.
Właśnie. To wyrzucimy, wybielacz. A mogę wypić. Nie wiem, czym to się skończy. Może lepiej nie.
Nie radzę.
Nie radzisz dobrze. Sweter. Sweter jest dobry, jak jest ten... No spódnicę. Czy spodnie? Założę spodnie. Spódnicę wyrzucę. No, już nie ma obciążenia jako takiego. Pasek. Pasek z paskiem, co jest z paskiem? Pasek może do czegoś służyć, do jakiegoś craftingu, nie?
Kto tutaj zasłony ten ściąga?
Nie wiem.
Nie. Stąd.
No to nie ma tak, że w nocy wyłączamy światło i się ukrywamy. A nie, bo mamy zasłony, tak?
Boże, kto wrzuca karmę dla psów do lodówki?
<laughs> Czachę.
Pytałem się, czy jedzenie wszędzie do lodówki. Powiedzieliście tak. No to rzucam wszystko.
Ej, panowie, nie ma tej zupy już?
Ja mam. Chyba.
No to wyrzuć ją gdzieś tutaj.
Poczekaj. Jak to się nazywało? Makaron błyskawiczny.
A ten wybielacz to ten. A jak wam nie są potrzebne, no to...
Ej, mogę wylać na ziemię. <laughs> Fajna opcja. Wyrzucam. Wyrzuciłem. Smacznego.
Jej, yomi.
Fajną mam spódnicę.
No super. To moja zielona, kuźwa.
Ej, o,
Znoszona.
Fajne mam cycuski.
<coughs> Ej, tu jest jakiś zoom?
zrobię linę z tego, z prześcieradła.
Można przybliżyć trochę ten widok?
Tak, można.
Czym?
Aż, popatrz sobie. <laughs>
Rolką.
Co ty, moja rolka nie działa.
Chodź na górę, Wawienio, na łóżko.
Nie mam zooma rolką.
Dobrze. Zobacz, słoneczko.
Boże.
Po kolei, po kolei.
A, czy ja chcę wyjść stąd.
<laughs> Świntuchy.
Z Tomkiem? <laughs> O, już?
Ty jesteś brzydki, to zgaszę światło.
<laughs>
O Boże, wrzucam linę z prześcieradł. Nie mam pojęcia, jak ona działa, ale...
Z okna chyba można spierdolić. Ja wyskakiwałem.
Tak, można, tylko że...
Nie wejdą po tej linii.
Dobra, idziemy? Panowie.
Na jakieś miejscówę idziemy, tak?
No idziemy na te... O Boże, Czacha jest cały goły. Nie wiem, co wy tam robiliście.
Nie, to chyba Wawinio jest goły. Czacha ma tylko klatę odsłoniętą, portki ma. Wawinio kuźwa
O, jak ktoś chce, to tutaj jest zupka na podłodze.
Zjedzcie, sam gotowałem.
A jestem... A to nie chcę. To już wolę tą karmę dla psów.
No to ruszamy, co?
O Boże.